Bitcoin lokalnie broni dwudziestu tysięcy dolarów. Jakie są szanse na dalsze spadki i czego się spodziewać, czyli potencjalne scenariusze wzrostowe i spadkowe dla Bitcoina, E T H, D O T A i wybranych altcoinów przez Was w komentarzach w poprzednim materiale. Koniec wakacji i koniec wakacyjnej promocji, ale przygotowałem dla Was ostatnią tak dużą promocję w najbliższym czasie na wszystkie kursy edukacyjne, ale za chwilkę sobie do tego przejdziemy szczegółowo i wracam z moim produktem Spot Premium, który dał naprawdę dużo zarobić, kiedy właśnie ten kurs, ten produkt był dostępny dla moich partnerów edukacyjnych, ale o tym w dalszej części tego filmu. Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z edukacją oraz zarabianiem na rynku kryptowalut. Jak co środę najnowsza analiza rynku. Omówimy sobie, co się wydarzyło od ostatniej analizy. Czy zmieniły się jakieś scenariusze? Powiem Wam po raz kolejny to, co w tym momencie widzę na wykresie lokalnie, ale też z dużej perspektywy. Zobaczymy sobie z większych interwałów, czego można się dalej spodziewać w perspektywie właśnie długoterminowej, jeżeli chodzi o Bitcoina, czy ogólnie o rynek. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale lub go jeszcze nie subskrybujesz, oczywiście zostaw suba, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Przewidywana, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz, komentarz taktyczny lub po prostu napisz, jakiego altcoina chciałbyś, chciałbyś, abym dla Was przeanalizował w kolejnym materiale. Dobra, przejdziemy sobie standardowo do analizy Bitcoina, albo nie, dobra, zaczniemy najpierw od komunikatu. W ostatnich materiałach mogliście śledzić też, Wam pokazywałem moje zagrywki futures, którymi dzielę się z moimi partnerami edukacyjnymi. Tak, wszystko Wam to pokazywałem w tych filmach, od dłuższego czasu Wam właśnie to pokazuję, oprócz tego, że tutaj, to również na moim Instagramie łukasz pacholski kropka p l. A, i tam dzisiaj pojawi się ankieta altcoina, którego wybraliście właśnie we wczorajszej ankiecie, znaczy ankiecie, która skończyła się wczoraj, więc wbijajcie na Insta, będzie tam analiza B N B. Oprócz tego, że większość z tych analiz się sprawdziła, przecież ja Wam mówię, że jeżeli coś pójdzie nie tak, to przyznaję się do tego. Tak samo pokazuję Wam pozycje stratne na futures. Więc takie komentarze typu, że pokazuję tylko to, co zyskowne, albo że w górę, albo w dół, naprawdę są dosyć denne. Ale dobra, nie będę się na tym skupiał. Jeżeli tak myślisz, no to spoko, co ja mam Ci powiedzieć. Wracając do tego, co dla Was przygotowałem. Od dzisiaj, od teraz, do jutra, do północy macie możliwość skorzystania z trzydziestoprocentowego rabatu na wszystkie kursy, które dla Was przygotowałem. Znajdziecie je na mojej stronie łukasz pacholski kropka p l. W tym macie subskrypcje miesięczne wraz z dostępem do analiz futures, czy spot, czy spot premium, to o czym mówiłem, nowy produkt, w którym analizuję wybrane altcoiny pod typowe zakupy spot i realizację zysków na spocie. Więc zobaczcie, bo są to mocne coiny, które mogą w kolejnej hossie, czy po prostu w kolejnym byczym rynku dać naprawdę dużo zarobić, co zresztą dokumentowałem Wam na mojej stronie od zeszłego roku, od dwa tysiące dwudziestego roku. Pokazywałem Wam swoje zagrywki i tutaj też mieliście te wyniki spot premium. Wszystko możecie sobie zweryfikować. Do tego również wrócę, czyli będę Wam dokumentował właśnie moje wyniki, po to, abyście mogli sobie zobaczyć i wtedy żaden Janusz tutaj Czy marny hejterek nie będzie miał się do czego przyczepić. Inwestycja wypłaca najlepsze odsetki, to powtarzam Wam od zawsze. Pełne kursy trzymiesięczne wraz z sesjami edukacyjnymi, indywidualnymi, grupowymi. To wszystko jest dla Was również dostępne i opisane w zakładce moje kursy. Aby odebrać kod rabatowy, napiszcie do mnie na Instagramie łukasz pacholski kropka p l po więcej informacji. Powiem Wam krok po kroku, co zrobić, jak zacząć swoją edukację, ale macie możliwość również korzystania właśnie z tych zagrywek, z moich update'ów, które również Wam pokazuję, których tutaj na YouTubie nie zobaczycie. Więc do jutra, mega promocja. Jeżeli to Cię interesuje, chcesz się uczyć, konkretnej wiedzy dostać, na podstawie której robię właśnie te analizy, które tutaj zresztą widzicie, no to wiesz co robić. Wbijaj, trzydziestoprocentowego rabatu długo już nie będzie. Dobra, to tyle w temacie tytułem promocji. Lecimy. Mieliśmy to zejście tutaj, tak, mówiłem Wam o wybiciu tego wsparcia dla ceny. Cena nam tutaj podbiła znowu, mieliśmy zejście takie manipulacyjne, a szkoda właśnie, bo wczoraj przez ten ruch tutaj jakby zamknąłem, anulowałem pozycję B N B dla moich partnerów edukacyjnych i ją wrzucę na Instagrama, zobaczycie sobie, z jaką dokładnością wyznaczyłem wejście w pozycję na longa. Popełniłem tutaj powiedzmy błąd taki emocjonalny, patrząc na ruch Bitcoina, że może cena polecieć, więc zabezpieczając kapitał po prostu zamknąłem tą pozycję na zero, a ta pozycja dałaby fajnie zarobić. Ale to też jest taka lekcja, że nie ma co patrzeć po prostu na Bitcoina, są pewne poziomy do wypełnienia według tych strategii, których uczę i to zostało osiągnięte. No dobra, to mniejsza, mniejsza o to. W każdym bądź razie, jeżeli chodzi o Bitcoina, mamy tutaj interwał, śmieszny komentarz był jednego typa, mamy ten spadkowy, a ja gram longa. No tak, gramy longa, stary, i zarobiliśmy hajsy wczoraj, rozumiesz? No bo gra się też longi, jak się wie, gdzie ustawić, no to gra się też longi. Dobra, mamy to wybicie, wyznaczyłem Wam strefę podażową, lokalną strefę podażową, skąd możemy zobaczyć kontynuację ruchu spadkowego. No i tego się tutaj trzymam, tak? Jest to w okolicy tutaj tej linii trendu do przetestowania. Mamy tutaj również opór istotny dla ceny dwadzieścia jeden tysięcy sześćset. Akurat dla mnie to jest mniej istotne, bardziej to, co tutaj wyrysowałem jako potencjalne poziomy wejścia dla mnie w pozycję na spadki. I to będę zagrywał. Jak to zostanie rozegrane, czy zyskowne, czy nie, to na pewno się o tym dowiecie, czy tutaj, czy na Instagramie będzie to pokazane. Jak wszystkie zresztą pozycje, i te stratne, i zyskowne, macie na Insta wrzucane. W przypadku kontynuacji ruchu spadkowego, którego się zresztą spodziewam i więcej tak jakby przemawia do mnie właśnie o tego typu zagrywki, mamy tutaj możliwość dojścia do tych tutaj poziomów i tej zielonej strefy. Ekstremalnie, znaczy może nawet nie ekstremalnie, ale gdyby nam się tutaj rysował taki schemat Wyckoffa, który może dalej mieć zresztą miejsce akumulacji takiej dłuższej, no to możemy zobaczyć dojście nawet do okolic siedemnastu tysięcy dolarów, te poziomy, które tutaj powyznaczałem. Macie konkretne poziomy powyznaczane, gdzie były gdzieś reakcje, tak? Takie samo jak tutaj, kiedy mówiłem Wam o tych spadkach, kiedy trzy tygodnie temu, dwa tygodnie temu ponad, no to również były tutaj wyznaczone te konkretne poziomy. Zobaczcie, jak cena reagowała. Zobaczcie wszystkie te boksy, które tutaj powyznaczałem. Przecież ja tego nie kasuję, to wszystko jest, widzicie.
I widzicie, że były tutaj analizy te sprawdzone. Tutaj nie była sprawdzona analiza i mówiłem wam o tym, że zaliczyłem tutaj stop loss, ale marny hejterek tego nie widzi i nie słyszy. Słyszy tylko to, co chce słyszeć. Dobra, wracając do samej analizy. Mamy tutaj tą strefę, z której może właśnie cena nam kontynuować ten ruch spadkowy. Dla mnie dopiero takie potwierdzenie na ewentualne longi byłoby zanegowanie tej strefy i utrzymanie ceny powyżej linii trendu i tego tutaj wtedy też wsparcia dla ceny. Czyli mówimy o potencjalnym scenariuszu, w którym gdzieś cena wybija tą strefę, ok, może być ruch, zejście, wybija i utrzymuje się, tak, potem. Potem mamy te dwadzieścia trzy tysiące i to, to jest kluczowy poziom do tego, aby myśleć o zakończeniu właśnie tych spadków i rozpoczęcia jakiegokolwiek ruchu dalszego wzrostowego. Myślę, że to jest sytuacja jasna, tutaj dużo się nie zmieniło, tak? Powiedziałem Wam o potencjalnych, ewentualnych dalszych opcjach, co musi się wydarzyć. Nie wiem, czy mam tutaj Wam napisać niektórym drukowanymi literami, aby zrozumieli, co do nich mówię, czy nie. Jezu, jak ja się cieszę, że większość z Was naprawdę jest tutaj kumatych i, i czaicie, co do Was mówię. Dobra, E T H. E T H, E T H, dolna banda, o której Wam mówiłem również w poprzednich materiałach, utrzymała cenę. Wczoraj zejście tutaj do tej strefy, jeszcze raz przetestowanie jej i lokalny ruch wzrostowy. Mamy tutaj też strefę podaży, podobną jak na Bitcoinie, mamy strefę podaży plus ten opór dla ceny, skąd cena nam kontynuowała właśnie ten ruch spadkowy, co zresztą też było przecież omawiane czarno na białym, mówiłem Wam o tym oporze w poprzednich analizach w zeszłym tygodniu. Jeżeli ktoś tego nie śledzi, no to cofnij się troszeczkę, tylko nie cofaj się i zobacz sobie, co było omawiane i czy faktycznie o tym nie mówiłem. Jeżeli tak, no to stary, gratuluję. W sytuacji, w której cena nam zacznie zjeżdżać i ta strefa zaczyna, zacznie nam puszczać, no to lecimy do okolic tysiąca trzystu dolarów, gdzie mamy z punktu widzenia analizy technicznej wsparcie dla ceny tych czterech szczytów plus linia trendu. Okay? Także to będą fajne poziomy zakupowe, według mnie oczywiście na spot, ale pamiętaj, że to nie jest porada inwestycyjna. Gdyby cena nam wybiła tą strefę, no to będziemy mieli otwartą drogę do okolic tysiąc osiemset do tysiąca dziewięciuset dolarów jako potencjalna strefa realizacji zysków, tutaj Wam zaznaczę, i zatrzymania się ceny według tego, co ja tutaj widzę. Tak jak wspomniałem, to nie są porady inwestycyjne. Tu na docie zrąbałem sprawę. Wyznaczyłem sobie poziom na spadki, którego ani sam nie ustawiłem, ani nie dałem partnerom edukacyjnym, a fajnie to zostało tutaj osiągnięte. Tak samo jak wcześniej wam mówiłem o tym spadku tutaj do tych poziomów, zobaczcie, no z dokładnością co do kilku centów też zostało to osiągnięte. I to nie jest, że ja tutaj samo zachwyt, stary, stara, po prostu wam mówię, co zostało zrealizowane, co nie. Jeżeli coś nie zostało zrealizowane, to o tym też mówię. Tak samo jak te spadki, też o tym było mówione. Dobra, ale co było mówione, to było mówione. W sytuacji, w której zobaczymy kolejny ruch spadkowy, spodziewam się zejścia do osiem czterdzieści pięć, a finalnie, tak, czyli jeżeli będziemy mieli ruch spadkowy, to do tych tutaj poziomów możemy zobaczyć zejście.
Jeżeli ten szczyt tutaj zostanie wybity, stąd graliśmy, tutaj mieliśmy longa, tak, realizację zysków, no to pot-, potem możemy zobaczyć dojście i test osiem pięćdziesiąt trzy, czyli tutaj właśnie te okolice jako potencjalne targety. Według tego, co widzę w tym momencie na wykresie. B N B, tak jak wspomniałem, będzie na, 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 na Insta, bo inst-, na Insta wybraliście i od kiedy wejdzie spot premium, czyli w sumie od dzisiaj, od jutra powiedzmy, no to już B N B nie będzie dostępny na Insta, bo B N B będzie właśnie w kursie spot premium. I tam szczegółowo tą kryptowalutę będę analizował. Ok, zobaczmy, jakie alty wybraliście w poprzednim materiale. Oczywiście dziękuję za wasze komentarze, za wasze łapki w górę, za wasze łapki w dół. O, masz rację, Dawid. Nie, ja wystarczy się śmieję. Jolo, nie wrzucę F T T, z racji tego, że mamy tam ustawione w tym momencie pozycje oczekujące na futures, ale robiłem analizę F T T jakiś czas temu, dwa albo trzy materiały, albo w tym filmie, albo w tym filmie, także można zobaczyć. I tam są poziomy wyznaczone na F T T. G R T możemy zobaczyć, spoko. Harmony One też dawno nie było, w sumie jestem ciekaw, jak to wygląda. No, no i co ja mam tu dużo powiedzieć. Był wyznaczony poziom realizacji zysków osiągnięty przed tymi spadkami. Wyznaczyłem wtedy również dla Was. Patrzcie, nawet nie widziałem tej analizy, zapomniałem o niej. Piękne wejście, cena spada do tego poziomu i właśnie są wzrosty. No nieduże, osiem procent, ale na futures byłoby to spoko. No Harmony prawie zrobiło pełne recovery. Jeżeli chodzi o spot, to właśnie te okolice tutaj zero dwadzieścia sześć byłoby fajnym poziomem realizacji zysków, a wejścia w tym momencie żadnego nowego potencjalnego zakupowego nie widzę. G R T. Co to na G R T właśnie? Ciekawe w sumie. O, ale pozjeżdżało. Dobrze, że ja z tego wyszedłem. Ja cię kręcę. Przy dalszym ruchu spadkowym potencjalny poziom zakupowy i potencjalny poziom realizacji zysków jako zielony tutaj wyznaczony w tym momencie. I na tę chwilę myślę, że starczy. Ok, także tyle w dzisiejszym materiale. Wbijajcie na Instagrama, wbijajcie na moją stronę po więcej informacji. Wiecie co robić. Do zobaczenia, do usłyszenia. Niech Bitcoin będzie z wami. Piona.